Witam Was na dzisiejszej pogadance u Witka. Dzisiejsza rozmowa o sztuce będzie dotyczyła Vincenta van, van Gogha, genialnego artysty holenderskiego, który żył w dziewiętnastym wieku. Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku w Groot Zundert, niewielkiej wiosce w Holandii. Żył trzydzieści siedem lat. Pozostawił po sobie około dwóch tysięcy dzieł, w tym siedemset, osiemset siedemdziesiąt obrazów olejnych, sto pięćdziesiąt akwarel, ponad tysiąc rysunków, sto trzydzieści trzy szkic-, szkice listowe. Te listy i te szkice listowe są bardzo istotne, ponieważ wokół Van Gogha jest wiele kontrowersji, natomiast z tych listów wynika, że posługiwał się trzema językami. Swoje myśli formułował w sposób filozoficzny, zracjonalizowany, z odniesieniami do sztuki światowej oraz do religii. Z tego od razu można założyć, że był w pełni świadomy tego wszystkiego, co wytwarzał, co realizował i co miał przemyślane. Oczywiście był człowiekiem bardzo skomplikowanym i nikt tego nie neguje. Był człowiekiem również bardzo nieszczęśliwym. Urwał swoją edukację w wieku szesnastu lat. Zrezygnował z edukacji i wrócił do domu rodzinnego, co oczywiście odbyło się w konflikt, był, odbył się konflikt między ojcem i synem. Ale rękę do niego wyciągnął wuj, który prowadził galerię sztuki i to nie tylko na terenie Holandii, ale również na terenie Francji, Wielkiej, na terenie Anglii i jeszcze innych miejscach Europy. Wuj go zatrudnił w Hadze, w tejże galerii, gdzie Vincent wszedł w kontakt ze sztuką zarówno europejską, jak i światową. Ten świat go bardzo mocno zafascynował i pracował u wuja cztery lata. Z tym, że ta praca miała też przeróżne oblicza. Najbardziej szczęśliwy okres w jego życiu to jest bytność w Londynie, kiedy zaczął zarabiać bardzo spore pieniądze, więcej niż swój jego ojciec, protestancki pastor. I to był okres wypełniony pracą i samo, jak gdyby, no, możliwością samorealizacyjną Vincenta. Natomiast generalnie rzecz biorąc, rola sprzedawcy i rola y, usłużnego nagabywacza do sprzedania dzieł sztuki, no może nie tyle nagabywacza, ale właśnie sprzedawcy, umizgającego się do klienteli najczęściej mieszchańskiej, nie była w smak Vincentowi.
Tak więc Vincent okazuje się niezbyt dobrym sprzedawcą, owszem pasjonatem sztuki, ale już sprzedawcą nie najlepszym. Wchodzi niejednokrotnie w konflikty z potencjalnymi klientami. No cóż, wuj po, po pewnym czasie po prostu postanawia zrezygnować z usług Vincenta. W tym czasie młody Vincent bardzo przejmuje się sprawami religijnymi, teologicznymi. Zaczyna bardzo mocno studiować Pismo Święte. Tłumaczy je na język angielski, na język niemiecki. Stara się poznać założenia chrześcijaństwa perfekcyjnie i stara się wcielać jak gdyby no, w, w istotę chrześcijaństwa, bycia chrześcijaninem. Postanawia przekazać tą informację ojcu, który jest bardzo zadowolony z tego powodu. Postanawia syna edukować, znaczy poprzez kontakty rodzinne edukować syna do studiów teologicznych, ale tu też następuje porażka, ponieważ Vincent nie za bardzo chce się uczyć greki i stary, no i łaciny. Niestety nie, nie jest już po roku, nie jest już tak zafascynowany przystąpieniem do studiów teologicznych. Natomiast wykorzystuje możliwość bycia misjonarzem, bo taka możliwość się pojawia i taką funkcję dostaje w bardzo ubogim zagłębiu górniczym w Belgii, w Borinage. Tam Vincent poznaje ubóstwo i nędzę, w jakim, w jakim żyje stan górniczy, a że jest pryncypialnym i bardzo no, literalnym przedstawicielem myśli chrześcijańskiej, a przynajmniej tak sobie to wyobraża, postanawia żyć jak ci górnicy. W związku z tym sypia na słomie, mieszka na zapleczu piekarni, yy, ubiera się tak samo nędznie jak ci górnicy oraz jest permanentnie niedożywiony. To stanowi, to post-, takie postanowienie yy, wynikałoby z jego światopoglądu. Jak sam myślał, w ten sposób będzie mógł, i tak pisał do Theo, zbliżyć się do tych górników, utożsamić się z nimi i żyć pośród nich jak brat. Natomiast władze kościelne odbierają to zupełnie inaczej. Jego przełożeni mówią, że on w ten sposób w gruncie rzeczy upodlił funkcję misjonarza, że po prostu zbrukał ją, że poniżył ją. Natomiast sami górnicy również dostrzegają, że Vincent, będąc prawie że nimi, no po prostu źle pełni tą funkcję. No więc możemy powiedzieć, że to jest w gruncie rzeczy druga porażka Vincenta. Ta pierwsza jako sprzedawcy dzieł sztuki, ta druga jako misjonarza pośród biednych, zabiedzonych górników.
Cóż, w tym momencie, pisząc do Theo, swojego brata, Vincent mówi, że dalej będzie zbliżał się do absolutu, do Pana Boga, ale tym razem już za pomocą języka sztuki. Takie postanowienie zapada i od tej pory można mówić, że Van Gogh staje się świadomym, z całą już taką, no, z całą dojrzałością postanowienia właśnie bycia twórcą, artystą, kimś, kto po prostu wybiera takie życie, wybiera tak, taką pasję. Ponieważ generalnie rzecz biorąc, podobnie jak w tym zapale teologicznym, tak samo i w malarstwie i w rysunku Vincent jest samoukiem. I tutaj następuje okres taki, że rodzina, ojciec przede wszystkim odsuwają się od samego Vincenta, mówią, że pora, żeby stał się samowystarczalny i scedowują opiekę nad krnąbrnym młodym artystą na Theo, brata, młodszego brata Vincenta. Theo odkrywa już w, w Borinage, czyli w tym zagłębiu górniczym, talent Vincenta i postanawia go wspomagać. Samemu jest bardzo dobrym sprzedawcą dzieł sztuki w paryskim, w paryskiej filii wuja. Doskonale mu się tam, doskonale pełni tą funkcję. Jest marszandem sztuki. Znany jest również z tego, że jest wielbicielem sztuki awangardowej i staje się marszandem y, impresjonistów. Vincent van Gogh przez pięć lat w gruncie rzeczy szuka swojego miejsca jako twórca, korzystając ze wsparcia brata. Będąc w Hadze, poznaje osobę, która jest, staje się mu bardzo bliska. Jest to następny przykład, kim, w jaki sposób Vincent postępuje w życiu, jak jest ekstremalny. Poznaje Cecile Hurnik, prostytutkę i alkoholiczkę, o której pisze do Vincent, do Theo, Theo, że widząc tak upadłą osobę, postanowił wieść z nią życie, postanowił y, opiekować się nią, postanowił ją malować, zrobił, uczynił z, nią, z niej swoją modelkę. Modelka jego, y, Cecile, spodziewa się dziecka, no i to, to następuje. Y, Vincent żyje z nią blisko dwa lata, maluje ją, rysuje przede wszystkim, przede wszystkim rysuje ją właśnie oraz ją z dzieckiem w różnych sytuacjach. Rysuje oczywiście też zupełnie też inne sceny rodzajowe oraz pejzażowe. W tym okresie powstaje jego wspaniały rysunek pod tytułem Smutek. Jest to akt właśnie Hurnik.
który jest tak rozbrajająco szczery i tak narysowany taką ekspresywną kreską, że po prostu zapada w pamięć u wszystkich wrażliwych odbiorców. Jest to przepiękny rysunek mówiący prawdę o, o tym, czym może być życie w swojej egzystencjalnej samotności, w swoim smutku, no i w, swojej, w, swojej, w swoim upadku. Bo tak trzeba przecież powiedzieć o, o kimś, kto się tuła, kto jest alkoholikiem, kto nie znajduje sojuszników w swoim życiu, a kimś takim jest właśnie Cecile Hulnik. Oczywiście Vincent jest jej sojusznikiem, natomiast cała rodzina odwraca się znowu od Vincenta. To jest trzecia porażka Vincenta. Zarówno ojciec, który w ogóle nie może tego przeboleć, ale i przyjeżdża Theo, który namawia Vincenta, żeby jednak zerwał ze swoją modelką i jednak wybrał inne życie. Oczywiście można mówić jednoznacznie, że ten brat jego czyni to w jego, w interesie Vincenta, widząc, że ten młody człowiek, dwudziestoparoletni człowiek może się stoczyć na dno. No i tak się też dzieje. Vincent wraca do Nuenen, do rodziny i w trakcie tego pobytu powstają rewelacyjne obrazy poświęcone przede wszystkim tkaczom. Są to sceny rodzajowe tych pracowitych i zapracowanych ludzi w przeróżnych pozycjach przy maszynach tkackich, większych, mniejszych, w czasie pracy. Następny jego obraz, uznany za pierwsze arcydzieło wielkie malarza, jest to obraz, który powstaje w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku, jedzący kartofle. Są, jest to obraz ponury, ale i dostojny. Jest to obraz namalowany w ziemistych, zielonkawo-brązowych barwach. Jest to obraz, gdzie pomieszczenie jest skromne, ascetyczne, wręcz, wręcz ubogie. Tak więc w tym ciemnym, ponurym pomieszczeniu siedzi rodzina yy, zapracowanych zbieraczy kartofli, którzy jedzą posiłek. Ich twarze są bardzo dobrze wystudiowane, ponieważ Vincent przed namalowaniem tego obrazu namalował wiele y, twarzy y, wieśniaków, uwydaczniając przede wszystkim niskie czoła, kanciastość oraz bardzo szerokie wargi. Na obrazie tym właśnie mamy takie postacie, które są rozświetlone lampą, która rozświetla całe pomieszczenie. Światło układa się na twarzach oraz na dłoniach. Dłonie są bardzo kanciaste, spracowane, no wręcz powyginane jak u reumatyków. Widać ludzi, którzy bardzo ciężko zapracowali na swój posiłek. Jest to obraz, który, o którym mówili jego bliscy, czy tam znajomi, czy oceniający, którym pokazywał, że jest siermiężny, że jest prymitywny, że jest no, ascetyczny, może jest po prostu brzydki. W ten sposób charakteryzowali te dzieło Van Gogha. Natomiast on im odpowiadał jednego, jedno, że jeżeli chcecie szukać u mnie sentymentalizmu tak zwanego wiejskiego, plebejskiego, to go nie znajdziecie, ponieważ moim zadaniem nie jest upiększanie świata, ale pokazywanie takiej prawdy, jaka, jaką ja widzę w sposób szczery i autentyczny. W tym momencie Vincent już jest dojrzewającym, można powiedzieć, już jest artystą, który zaczyna mieć swoje poglądy ugruntowane, ale wie o tym, że przydałaby mu się, przydałyby mu się studia. Więc jedzie do Antwerpii i udaje mu się dostać do Akademii Sztuk Pięknych w Antwerpii. Ale po niecałym roku bytności na tych studiach, kiedy rysuje tylko yy, studia z gipsu, z postaci gipsowych, z głów gipsowych, kiedy wysłuchuje konserwatywnych korekt swoich, swoich prowadzących, postanawia jednak zerwać z akademickim wykształceniem i pójść swoją własną drogą samouka. I tak ten epizod się kończy w Antwerpii właśnie rezygnacją ze studiów oraz y, zaproszeniem przez Theo do Paryża. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Vincent wyjeżdża do Paryża. No i jest to okres przełomowy w jego życiu. Będzie tam mieszkał dwa lata do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego u swojego brata Theo. W tym czasie maluje dwieście obrazów, ale przechodzi metamorfozę artystyczną pod wpływem impresjonistów, którymi handluje i których posiada Theo. Vincent van Gogh rozjaśnia swoją paletę malarską. Rezygnuje z dotychczasowych, ponurych, ziemistych i brunatnych, zawiesistych koloryst-, kolorystyk na rzecz pięknych fioletów, błękitów i tak charakterystycznej żółci dla późniejszego okresu swojego. W tym czasie poznaje również oprócz impresjonistów neoimpresjonistów. Od impresjonistów zapożycza rozjaśnioną i kontrastową kolorystykę, a od neoimpresjonistów technikę puentylizmu. Maluje krótkimi pociągnięciami pędzla, podobnie jak impresjoniści, ale również kropkuje i maluje kropeczkami właśnie swoje płótna. W ciągu tych dwóch lat jest bardzo intensywny i tworzy dwieście obrazów. Najczęściej są to sceny rodzajowe, sceny z-, res-, przedstawiające restauracje, y, ogrody podparyskie, y, fabryki, no, przela-, przeróżne, ale ró-, przeróżne z-, z-, motywy, ale również motywy portretowe.
Maluje ojca Tanguy, który jest, który prowadzi sklep z farbami i u którego można zaobserwować również obrazy impresjonistów. Tam po raz pierwszy widzi obraz, obrazy Cézanne'a. U swojego brata Theo widzi Pisa, obrazy Pissarra, Cézanne'a, Moneta, Toulouse-Lautreca, Renoira, czyli widzi całą gamę awangardowej sztuki ówczesnej, ówczesnego Paryża. Całą awangardę, całą rewolucyjność tej sztuki, całą antymieszczańską siłę tego przedsięwzięcia, które oferuje zupełnie inny sposób widzenia płaszczyzny malarskiej. Również Vincent, co jest nie bez znaczenia, zafascynowany jest sztuką japońską, tak zwaną japońszczyzną. Maluje kopie japońskich drzeworytów, również tymi drzeworytami, których, które zbiera, yy, ozdabia ściany swojej pracowni, które później stanowią wspaniałe tło jego obrazu. I to jest okres paryski, na którym chciałbym w dzisiejszym dniu zakończyć ten rozdział, ponieważ przed nami jest najważniejszy rozdział, czyli wyjazd do Arles i najbardziej płodne przedsięwzięcia naszego wtedy jeszcze przecież bardzo młodego artysty, który stworzy podwaliny pod ekspresjonizm europejski. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze wysłuchanie tej krótkiej pogadanki. Kończąc, oczywiście zapraszam Was na następne pogadanki. Następna będzie związana z okresem najbardziej płodnym w życiu Vincenta van Gogha, czyli bytności w Arles i aż do śmierci, czyli do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. A trzecia, ostatnia, będzie związana z Vincentem, ale już z jego wpływami na sztukę dwudziestego wieku. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo.